Dzisiaj Cavaliada w Łodzi, pokażę Wam Expo, czyli stoiska sklepów, które się tutaj wystawiają. Mam też paczkę z naszymi szczotkami do przekazania, więc chodźcie ze mną. Łódź to nowa lokalizacja, normalnie płaci się za wstęp y, też na teren Expo, ale tutaj Expo jest osobno, koniki są osobno, więc wstęp jest darmowy. Więc koników tutaj nie ma, ale jest Jagoda! <laughs> A u Jagody proszę, nasze szczotki best of the best do kurzu i do błota. Najlepsze skarpetki, jakie istnieją. Tutaj też rękawiczki są niezniszczalne i nie zsuwają się z wody, więc szczerze polecam. Bryczesy, leginsy i bluzeczki. Ja mam ostatnio właśnie fioła na punkcie tego błękitu. Uwielbiam tę koszulkę. O mamo, jaki tutaj jest brązik. Rękawiczki, ale przyczepione! Przyczepione! No to musiała być z kartonem. Najlepsze są, no. Stoisko G N L to jest sklep, który w Łodzi ma wszystkie nasze produkty, a tutaj akurat wystawiają się z kaskami. Powiedziałam dziewczynom, że chcę przymierzyć najbardziej szalony kask. Nie wiem, czy jest wystarczająco szalony. Propozycja numer dwa. O mamo. A może jednak butelkowa zieleń?
No to jest taka...
Idę, idę i szukam sklepu Stajnia, do którego mamy paczkę do zaniesienia. W poszukiwaniu sklepu Stajnia widzę Candy Horse, jakieś ciasteczka takie piękne. Gryzeczki kultowe. Love, love. Znalazłam, znalazłam sklep Stajnia. I co to są za piękne szczotki tutaj? Są też kosmetyki nasze. Idealne na teraz, czyli pielęgnacja przy błoci i przy wilgoci. Przy błoci, przy błocie. <laughs> Widzę całe stoisko z butami, też szeroki wybór oficerek. I nie tylko. O, mięciutkie. <laughs> Odwiedzam także stoisko konika. Mam nadzieję, że tutaj będą dostępne niedługo nasze produkty. A tymczasem u nich masa czapraków do wyboru, zabawek, lizawek i proszę, jakie boskie. Mm? Kantarki. No to skoro tu jesteśmy, odwiedzamy G N L stacjonarnie. Idziemy zobaczyć. O, ile tutaj koników. Ciuchy, kaski, czapraki. O matko, tu można totalnie przepaść. Ktoś tu widzę ma kolor kantara jak mój werterek. W sensie Werter ma taki kantar, nie, że jest zielony. Dział pielęgnacji, proszę, nasze nowości na grudę, ale będziemy się rozwijać, będziemy się rozwijać tak, żeby tutaj wszędzie, wszędzie być, w każdym dziale. Mm. A tutaj proszę, zaraz przy kasie samej. Co my tutaj mamy? Jakie piękne szczotki. No, no. Zakupy zrobione. Nie da się po prostu stąd wyjść inaczej. I wracamy. Wracamy do nas.